Siemaneczko, cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Tomek. Dawno mnie nie było na TomSweedek, ale niestety miałem bardzo ciężki okres teraz, o którym nawet nie warto wspominać. Było, minęło, grunt, że jest wszystko na prostej i doszedł nowy członek rodziny, słuchajcie. Bardzo proszę, poznajcie. Oto Bolek. Bolek. Boluś. Cześć, przywitaj się z widzami. Tak, Boluś to jest nowy Bolesław, to jest Bolesław, Bolek, Lolek, Lolcio. Na takie ksywy reaguje, więc wziąłem chłopaka z fundacji, słuchajcie, Boksery w Potrzebie. Jak dobrze wiecie, kto, kto bardziej mnie zna, wie, że bardzo kocham zwierzęta. Miałem wcześniej boksery, miałem Sabiego, u rodziców miałem Sabinkę, no ale jak wyprowadzałem się, no to zostawiłem psiaka im, bo po prostu by się zapłakali za, za Sabinką. A ja, powiem wam szczerze, pół roku żyję, żyję, mieszkam już na swoim i jest po prostu ciężko. Mimo to, że nie mieszkałem z rodzicami, ale mieszkaliśmy bardzo blisko siebie, tak więc z Sabinką codziennie miałem styczność i mi tak tego psa nie brakowało. Teraz e, mówię, wszystko jest super, ale brakuje mi psa. Tak więc e, napisałem do fundacji e, Boksery w Potrzebie i adoptowałem małego e, bzika, słuchajcie, który rok czasu już ma. I zobaczcie, no jaki to jest wariat. Malutki, tak? Kochany mój. Tak więc już za nami pierwsze spacery, pierwszy, słuchajcie, las zaliczony. Eee, I co? Pies jest ułożony, reaguje na komendy, siad, e, połóż się i tak dalej. No zobaczcie, jaki to mały, kochany biszkopcik jest, tak? Jesteś kochaniutki, mordeczko? No tak. Tak więc, e, tak więc cieszę się niezmiernie, że jest teraz z nami e, Bolek. Tak więc, kochani, czasem w tle możecie słychać chrapanie e, psiaka. No a wybaczcie, taki mamy klimat. No ale co? Już w ten weekend będzie grubo w Maniak Gaming, e, bo spotykam się z chłopakami. Będzie nas wyjątkowo duża, e, duża liczba ziomków, bo na, nałożyły się moje, słuchajcie, trzydzieste siódme urodziny. Aż się musiałem przez moment zastanowić, ile mam lat, bo w duchu to mam e, osiemnaście. <laughs> Tak więc trzydzieści siedem lat kończę. I co? I w związku z tym robię jakąś taką troszkę większą imprezę. Mam nadzieję, że wszystko jakoś połapiemy się i będę miał łeb na karku i po prostu uda się nam nakręcić wszystko E, co planujemy, a planujemy zrobić gry, na które czekamy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, e, podsumować gry z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w tym jedna nasza e, top. No i co, jeszcze zrobić recenzję Halo, więc e, tak naprawdę zasiadam, żeby zgrać gameplay, bo już wracamy do e, recenzji takich, jakich były, tylko one już nie będą takie długie, ale jak najbardziej przebitki będą w, e, prawdziwe w cztery K, zgrywane e, tak jak powinno być na Maniak Gaming, tak więc no e, tak na razie jest. E, przede mną e, czeka mnie, e, słuchajcie, urlop, więc ten urlop wykorzystam też, żeby zrobić inwentaryzację, słuchajcie, w komputerze, bo po prostu już taki bajzel się zrobił. E, muszę wszystko poukładać, żeby było gitara, jak i też w, w samym pokoju, bo jeszcze do końca nie miałem takiego porządku, poukładać papiery z papierami, gry, czasem po prostu gra potrafi się gdzieś zawieruszyć z jakimiś papierami, a to wszystko trzeba poukładać, żeby było. Niektóre rzeczy też będę wystawiał, będę sprzedawał, parę kolekcjonerek mam zamiar sprzedać, wszystkie Fallouty, słuchajcie. No bo tak, za dużo tych kolekcjonerek, a mam wszystkie Fallouty, antologię, albo sobie zostawię. Jeszcze nie wiem, kurczę, w-, walczę z myślami i z wyborem. Zobaczymy. Ale tak to się teraz prezentuje, tak więc e, nie poddaję się na TomSweedek, też coś nakręcę. Może w końcu e, trafiło w moje ręce, wiecie co, wiecie jaka gierka? E, G T A e, trylogia w końcu, jeszcze jest folia, w folii nie, no, nieotwarta, ale tych gier już coraz więcej folii mi się trafia, e, których jeszcze nie otworzyłem, tak więc no coraz więcej tych gier gromadzę. No ale niestety brak czasu, e, duże komplikacje teraz miałem e, w życiu, ale wszystko się ułożyło i jest na plusik, tak? No bo, no bo tak trzeba. Patrzcie, patrzcie, kochaniutki jest. Co będzie, będzie tutaj tak leżał, sobie będzie drzemał, ciepełko jest tak. No zresztą tu tak przyjemnie wśród tych wszystkich konsol, nie? Leż sobie, kochaniutki, leż. Będziesz miał tutaj ze mną bardzo dobrze i nigdy już się nikt nie opuści. Tak więc super, cieszę się niezmiernie, że mam psiaka. Jego mi brakowało, bo przeprowadziłem się, słuchajcie, z Warszawy na pogranicza. E, taki, w takiej sypialni, powiedzmy, żyję. Tu jest tak cholernie spokój i cisza. Jest to super, ale bez psa można się tutaj Zagubić w swoich myślach, bo tu jest taka cisza, tak więc no, z czegoś mi brakowało do życia. Jest psiak i już wszystko jest, więc ja jestem happy. I co? I tyle. Zasiadam do zgrywania gameplaya Halo, trzeba pograć, trzeba przygotować też się właśnie na te wydarzenie, bo w niedzielę kręcimy, więc systematycznie będą się jakieś filmiki pojawiać. No i co? Niech moc będzie z wami. Piszcie w komentarzach, co obecnie ogrywacie. I pozdrawiam, bo tutaj no widzicie, co się dzieje na świecie i w ogóle jest nieciekawie. Mam nadzieję, że to wszystko minie i, i będzie wszystko ok. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, cześć.